Siemaneczko ludziska, jestem Net, a dzisiaj gramy w Counter Strike'a i będę wam pokazywał w różnych odcinkach jak na mapach CSS, czyli na tych, gdzie podobny jest do CSGO, będzie takie skróty na ulepszone miejsca, jak się powinno się tam dostać i ten. No to zaczynajmy. Intro. Jak tu się dostać? Wystarczy biegnąć na taką cegłę. Jak lecisz na cegłą i widzisz, ekran ci się podnosi, no to naciskasz spację i na cegle, to rozpoczyna się tak. Jeśli uda ci się, to idealnie powinno wyglądać w tym miejscu. Lecisz na pierwszą cegłę tutaj przy schodach i skaczesz. Wystarczy polecieć do przodu i w ogóle bez skakania. Jak macie na E te spadochrony, to nie róbcie z tego spadochronem. Wystarczy bez spadochronu. Albo jak chcecie, możecie skoczyć nawet, bo niektórzy ludzie się boją, że nie doskoczą. Ale jak nie doskoczycie, to nic wam złego nic się nie stanie. Tutaj na podniesioną podłogę. No i jak wejdziemy od razu, bo przeciwnik pomyśli, że już tam biegniemy. Skaczemy i naciskamy tak jak na pierwszym kontrol i w lewo.